Istnieje wiele badań i researchów, które sugerują, że tylko 1 na 50 do 100 transakcji jest zawierana na pierwszym spotkaniu. Czyli widzisz, na zimno w większości branż jest to mniej więcej 1-2%. Jednak wielu sprzedawców rezygnuje już po pierwszym lub po drugim odrzuceniu. Więc rada, wytrwałość da Tobie przewagę nad konkurencją, ale musisz dobrze stosować follow-up i o tym Ci dzisiaj powiem. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie. Czasami możesz być tak zaangażowany w swój biznes, że możesz przegapić proste rozwiązania, żeby go rozwijać. Tam, gdzie często kryją się największe możliwości. Widzisz, rozwiązania, które są olśniewająco oczywiste, kiedy dopiero już sobie uświadomisz, że one tam są. One właśnie należą do najlepiej strzeżonych tajemnic na świecie. Więc tak jak powiedziałem na początku, tylko 2% sprzedaży pojawia się na pierwszym spotkaniu. Widzisz, ludzie w biznesie często mają nadzieję i często oczekują, że zrobią interesy już po pierwszym spotkaniu z klientem, z tym leadem. Jednak badania i moje doświadczenie jasno pokazują, że tylko 2% sprzedaży ma miejsce, kiedy dwie strony spotykają się po raz pierwszy. Widzisz, 2% kupujących na pierwszym spotkaniu to są zazwyczaj ludzie, uwaga, którzy już zajęli się tym tematem i wiedzą, czego szukają. I widzisz, jeśli nie znasz jeszcze koncepcji market awareness, to zachęcam do obejrzenia filmu, który wyświetli się Tobie tutaj na górze. Jest tam wszystko bardzo dobrze wyjaśnione, jak działa koncepcja właśnie świadomości, więc te 2%, które kupuję od razu, to są ludzie, którzy jeśli spotkają kogoś, kto po prostu w racjonalny sposób potrafi przedstawić ciekawą ofertę, no i dobrze się dogadują, to może wtedy dojść do zawarcia transakcji. Ale to jest dalekie od normy, bo widzisz, pozostałe 98% dokona zakupu dopiero po zbudowaniu tego pewnego poziomu zaufania. I każdy, kto wierzy, że można wejść w sytuację sprzedażową uzbrojonym po jakimś szkoleniu w 27 mega skutecznych technik gwarantowanej sprzedaży, zamykania i że może tego zrobić, może od razu zamykać na pierwszym spotkaniu, to jest w dużym błędzie. I mogę powiedzieć, że jest opóźniony o 20 lat w rozwoju. Widzisz, profesjonalni sprzedawcy, oni poznają swoich potencjalnych klientów, rozumieją ich problemy, rozwiązują problemy swoich potencjalnych klientów i dostarczają mocnych dowodów na skuteczność produktu czy tej usługi, które sprzedają. Widzisz, budują dalej relacje, zaufanie, angażują się w ciągły dialog.
To jest tak zwana kontynuacja. Nie tylko sprzedają swoje produkty czy usługi za pomocą jakichś różnych trików, które mają na celu domykanie transakcji. I o tym mówi doskonale film na temat sprzedaży metodą SPIN, który również możesz znaleźć u mnie na kanale, kiedyś go nagrałem. Może znasz koncepcję Neila Rackhama. No ale wracajmy do tematu, bo dlaczego ludzie nie kupują od razu? Otóż istnieje wiele powodów właśnie dla których to się dzieje. Dlaczego mogliby nie skorzystać z Twojego produktu, czy z Twojej usługi, czy z Twojej wiedzy, czyli po prostu nie kupują. Przynajmniej oczywiście tak się dzieje bez dalszego nakłaniania. A Ty musisz robić follow-upy. A jeśli nie masz follow-upów i nie kupią na pierwszym spotkaniu, to najczęściej to się dzieje dlatego, że czują bezwładność, może brak czasu, może mają zbyt wiele innych rzeczy na głowie, może to być troska o koszty, może cash flow, przepływ gotówki, ograniczenia budżetowe, jakieś sprawy, które są bardziej pilne. Czy może koncepcja top of mind, o której powiem za chwilę, czyli Twój brak wystarczających działań marketingowych, żeby w ogóle ugruntować swoją nazwę, swój brand czy pozycję w swojej właśnie dziedzinie, żeby kupowali bez nadmiernych follow-upów. Nie tylko, oczywiście jest jeszcze kilka kwestii. Czyli tak, nawiasem mówiąc, żadna z tych rzeczy nie jest negatywna. Oczywiście, to jest tylko psychologia, to są inne transakcyjne realia, które Ty po prostu musisz sobie uświadomić i musisz rozpoznać, dlaczego te działania są tak ważne. I teraz tak, zastanów się samemu. Czy nie masz czasem tak, że coś Ci się podoba, jakiś produkt bądź usługa, wyrażasz takie zainteresowanie, okej, to jest w porządku, mógłbym, mogłabym to kupić. I często masz takie coś, że wydaje Ci się, dobra, za jakiś czas mogę to wziąć, kupić, zamówić i tak dalej, ale nie masz tego follow-upa. Czyli to jest tak, okej, dobra, to za 2 tygodnie sobie to kupię, ale sprzedawca się nie odzywa, liczba follow-upów wynosi 0, a ty o tym zapominasz w ogóle i tego nie kupujesz, albo po prostu wchodzisz w Google, wpisujesz hasło i wybierasz coś od innej firmy, coś podobnego od innej firmy. I to się zdarza właśnie cały czas. Widzisz, liczne badania pokazują, co zdumiewające, że tylko 20% leadów sprzedażowych jest, możemy powiedzieć, śledzonych, czyli dostają te follow-upy cały czas. Czyli innymi słowy, 80% potencjalnych możliwości jest niestety traconych. Wszyscy to tracą. Po prostu, bo nie ma kolejnych działań, nie ma tego follow-upa. Widzisz, ludzie i firmy, które w ogóle nie podążają za tym swoim prospektem czy za leadem, nie robią nic, żeby dalej budować to zaufanie czy relacje, nie mogą odnieść sukcesu. Ludzie muszą mieć pewność. Muszą być pewni na 100%, że podejmują właściwą decyzję, zanim zdecydują się w ogóle na zakup. I w tym momencie to, co powiem, jest mega, mega ważne. Bo widzisz, wytrwałość skutkuje sprzedażą.
Mamy na to różne badania, które były przeprowadzone w różnym czasie, w różnych miejscach, przez różne firmy, które zajmują się badaniem właśnie rynku na przestrzeni wielu, wielu lat. I to pokazuje, że 80% tej nierutynowej sprzedaży ma miejsce dopiero po co najmniej pomiędzy 5 a 7 kontaktów. Czyli tyle trzeba zrobić. Pomyśl o tym. Czyli potrzeba co najmniej 5 takich ciągłych działań, które następują po sobie w jakimś okresie czasu, po pierwszym tym kontakcie sprzedażowym, zanim klient powie tak. 5 to minimum, zapamiętaj to. I z ciekawości, zanim nagrałem ten film, zrobiłem jeszcze mały research, przejrzałem kilka źródeł, kilka badań i mniej więcej tak po ilu kontaktach sprzedawca rezygnuje z follow-upa. I to plus minus wyniki wyglądały podobnie. To jest tak, że około 40% sprzedawców rezygnuje już po jednym nie, czyli po jednej odmowie. Około 20% rezygnuje po dwóch odmowach, plus minus 15% rezygnuje po trzech, a około 10% rezygnuje, jak usłyszy 4 razy nie. Widzisz, co to oznacza? Oznacza to, że 90% sprzedawców rezygnuje po 4 odpowiedziach negatywnych, że nie chcą. A co się dzieje dalej? A pozostałe zamówienia otrzymuje tylko 10% sprzedawców, którzy kontynuują te follow-upy. Biorąc pod uwagę, że 80% klientów 4 razy mówiło nie, to wniosek jest taki, że właśnie te około 10% sprzedawców robi 80% sprzedaży. To jest magia. I to potwierdza mniej więcej zasada Pareto. Czyli mniejszość zgarnia zawsze większość. A co Ty możesz zrobić? Po prostu wprowadź strategię działań następczych, czyli tych follow-upów. Musisz mieć strategię follow-up. Czyli po zapoznaniu się z tymi statystykami, o których Ci powiedziałem, powinieneś ułożyć szansę na swoją korzyść. Musisz wprowadzić strategię co najmniej tych 5 follow-upów, 5 razy nie, <laughs> możemy tak powiedzieć. Czyli kontaktów z klientami, kiedy każdy z nich powie nie. Nie teraz, nie w tym tygodniu i tak dalej. Co najmniej 5 razy. I za każdym razem, kiedy jesteś w kontakcie, masz możliwość awansu dalej w tej hierarchii i budowania dalej relacji z tymi klientami. Widzisz, firmy ze strategią 5 razy nie, możemy tak ją określić, zawsze będą posiadać większy współczynnik konwersji, wielokrotnie wyższy niż konkurenci, którzy tego nie robią, którzy nie mają tej strategii. A jakie strategie masz Ty u siebie w swojej firmie na follow-upy? Oczywiście po to, żeby zapewniać te regularne kontaktowanie się z potencjalnymi klientami w taki delikatny i znaczący sposób, żeby zdobyć ich lojalność. Napisz w komentarzu. Jak to zrobisz, to w przyszłości zrobię kompilację najciekawszych takich na innym video, najciekawszych sekwencji, plus podam, jak to robi jedna firma, z którą współpracujemy i robi to naprawdę po mistrzowsku i ja jestem pod wrażeniem. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę Tobie powiedzieć. Top of mind, czyli po polsku możemy powiedzieć, że to jest ta świadomość szczytu umysłu. O co tu chodzi? Jak powiem na przykład, Napój gazowany, cola, to co Ci przychodzi na myśl? Jakaś firma, Pepsi czy Coca-Cola i to jest ten top of mind. Albo powiem luksusowy niemiecki samochód. Jedna z tych marek przychodzi Ci na myśl, prawda? To jest top of mind. I widzisz, jest faktem, że 63% osób, które proszą dziś o informację w Twojej firmie, nie, słuchaj, nie dokona zakupu, to jest bardzo ważne, nie dokona zakupu przez co najmniej 3 miesiące, rozumiesz? A 63% nie kupi przez kolejne 3 miesiące, nie stanie się Twoim klientem. Dla 20% to będzie ponad 12 miesięcy. Widzisz, kontaktowanie się z tymi potencjalnymi, z obecnymi klientami, mniej więcej to 3 miesiące albo nawet wcześniej, Ty w ten sposób budujesz zaufanie, ten profesjonalizm. Utrzymujesz świadomość top of mind. Ok, jak będę tego potrzebował, to pójdę do niego, do niej i tak dalej. I tu chodzi po prostu o taki dobry follow-up, nie to, że wysyłasz kartki świąteczne swoim prospektom i tak dalej. Tylko naprawdę strategia follow-up. I teraz tak, jakie znaczące strategie komunikacyjne Ty masz wdrożone u siebie, żeby tworzyć tą świadomość umysłu, ten szczyt umysłu top of mind? Jak to jest? Zastanów się, czy ktoś z innej firmy się z Tobą na przykład kontaktował, jeśli rozmawiałeś z kimś o sprzedaży, tak jakbyś był z drugiej strony? A jak Ty dbasz o swoich klientów, żeby uczyli się Tobie na przyszłość ufać i uważali Ciebie za profesjonalną organizację? Widzisz, ta prosta strategia może mieć kluczowe znaczenie dla Twojego przetrwania. Powinieneś to wdrożyć, powinieneś prosperować, a ignorujesz to na własne ryzyko. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.